Celebrytki bawią się na świątecznej imprezie u Lewandowskiej. Wpadły Krupińska, Ślotała i Zborowska, zdjęcia. Anna Lewandowska dopiero co zawitała do Polski, ale już zdążyła obskoczyć więcej przyjęć niż większość z nas w ciągu miesiąca. Po baletach na urodzinach dermatolożki i wizycie w studiu Dzień Dobry T V N przyszła pora na świąteczną imprezę w towarzystwie najbliższych przyjaciółek i milionów obserwujących z Instagrama. Na bogatej wideorelacji zamieszczonej w mediach społecznościowych obserwujemy, jak przebrana za czerwoną reniferkę Lewandowska pomaga w formowaniu ciasta do pierników, hasając przy tym po wypasionym apartamencie z ogromną wyspą kuchenną. Fitness guru i jej kilkanaście najbliższych koleżanek poza urzędowaniem przy piekarniku zorganizowały również wspólne oglądanie finałowego meczu mundialu oraz mały pokaz tanecznych umiejętności. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Poza Lewandowską w tłumie pań wyłowić mogliśmy także jej dobrą koleżankę Paulinę Krupińską, w roli brązowego reniferka. Zabraknąć nie mogło również Zofii Zborowskiej czy Zofii Ślotały. Przypomnijmy, Anna Lewandowska w koturnach za pięć tysięcy świętuje urodziny dermatolożki gwiazd. Impreza miesiąca, zdjęcia. Zobaczcie, jak Ania i jej psiapsi szykują się na święta. Mają dziewczyny rozmach.